Let Mortal Kombat begin.
Dry Stout. I teraz ja ich wylosuję.
Mieli lepsze pomysły.
Czytam. Adam Szewczyk, arcyksiążęcy browar domowy na Bielanach. A drugi to jest Darek Machulski, Dario, alternatywny browar domowy.
Ja wylosuję dwóch piwowarów, tak, dwóch,
Dwóch piwowarów.
Głośniej. Którzy zmierzą się 15 kwietnia w stylu American Pale Ale. No i życzę powodzenia. Tak więc zaczynam losowanie. Pierwszą osobą jest Mateusz Michalski, pseudonim Matson. Tak więc, tak.
Może by pokazałbyś?
Pokażemy do kamery. Drugą osobą będzie Dawid Wernik, pseudonim Werner. No i również życzymy Dawidowi powodzenia. Tak więc mamy nadzieję, że będą piwa fajne, będą naprawdę mocno, mocno nachmielone i zrównoważone, bo to w sumie jest American Pale Ale, czyli chłopaki nie możecie przesadzić, ale żeby wygrać, no to piwo co? Musi dupę urwać, tak?
No, to mamy drugiego piwowara z browaru, może się przedstawi.
Browaru Jan Olbert Rzemieślniczy w Piotrkowie Trybunalskim. Ja wylosuję dwóch piwowarów jednej z moich ulubionych kategorii, czyli Weizen, którzy staną w szranki 29 kwietnia.
O.
A ci biorą jeszcze udział w losowaniu, czy już nie?
Nie, już nie biorą.
Stefan Batory.
Kamil Wałęska,
Wałęka! Dobra, bo to ja jestem.
<laughs> A pokaż, żeby nie było.
To jeszcze druga osoba. I pewnie będzie Adam, bo był obok mnie. Nie?
Nie, nie.
Sebastian Kotejma, browar Skyline.
A Skyline, browar.
Sezon 13 maja.
Ej, sezon 13 maja.
Losujemy sezona. Ja będę miał inną technikę pojedynczą.
Sezon.
A pierwsza osoba 13 maja sezon. Jerzy Mitczuk, Jurgen, warszawski browar Meteor.
Meteor. Tak, fajnie.
Druga osoba
Losujemy.
sezon 13 maja, o proszę, Adam Czogala, browar domowy Browar.
O, Adam Czogala. Milk Stout, tak? 27?
27 Milk Stout. Tutaj Michał będzie losował.
Tak?
Tak?
Dalej takiej kurwa rasistowskiej.
Tak, dwóch. Od razu dwóch wylosowałeś.
Idealnie. Dobra, no to pierwszy to będzie Jan Gadomski, Szałas, Alderan Brewery.
O mordę i nasz grafik.
O, proszę. A drugi jest Wojtek Trześniowski, Wojtek podkreślnik 90. O, Hawajska 1, browar domowy. Sąsiad. Dobra, ESB 10 czerwca. I do góry nogami nie umiem czytać. Adam Karcz, Craft Browar, przez K pisane. I Mariusz Hausenplatz, Nick Maniek, Browar Poważny Smok. ESB którego czerwca?
10.
10 czerwca.
Wylosujesz Grodziskie.
Grodziskie, dobra, czyli rozumiem, że dwa, tak?
24 czerwca.
Palimy losy.
Aleksander Kurko, doktor. Browar domowy Glis. Kontra Karol Zysk, browar Roden Beer.